Dziś niewątpliwie najpopularniejszym człowiekiem w Polsce jest pan Łukasz Mejza i wiadomo, że nieważne co się w demokracji mówi, byle z nazwiskiem, więc na, na pewno z takim nazwiskiem spokojnie wejdzie do Sejmu po raz drugi i trzeci. Ma już się wyrobione. Natomiast co mnie zaskoczyło w tej sprawie, to to, że ja słyszałem przemówienie pana Mejzy, jak on się, że tak powiem, spikiwał z PiSem <clears throat> w PiSu i tak sobie pomyślałem w Sejmie, Boże, Boże, co, co za, co za idiota. No, a potem okazało się, że jest tutaj no, oszust. Otóż w normalnych krajach, w normalnych krajach, żeby być oszustem, trzeba być bardzo inteligentnym, no bo trzeba ludzi jakoś oszukać, nie? Natomiast tutaj okazuje się, że w Polsce yy, nawet idiota może zostać oszustem, jeżeli tylko jest dobrze yy, partyjnie ustosunkowany i to jest bardzo niepokojący objaw. Ale ja nie chcę mówić dzisiaj ponuro, pomówmy trochę o, o, o dowcipach, ale ja będę mówił dowcipy pouczające, pouczające wyłącznie. Otóż pierwszy dowcip to jest bardzo pouczający, bo on jest z czterdziestego chyba siódmego roku, czy ósmego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w kilka lat po, że tak powiem, już wojnie, kiedy już granice były ustalone, nagle zaistniała potrzeba korekty granicy między Polską a Związkiem Sowieckim. Tam konkretnie na, na terenie Ukrainy. Notabene straciliśmy wtedy miasteczko Bełz, ale to nie to miasteczko Bełz, bo ten miasteczko Bełz oryginalne to jest na południu, tam w Serbii gdzieś jest miasteczko Bełz, a to jest inne miasteczko Bełz. Bełz, ale straciliśmy je, bo tam były jakieś pokłady węgla i, i trzeba je było koniecznie oddać Związkowi Sowieckiemu w zamian za coś tam. No niestety straciliśmy na tej wymianie, no ale dowcip z tamtego czasu jest taki, że wymiana już jest postanowiona i komisja mieszana przychodzi w teren, no i przychodzą do chłopa i mówią do niego tak, proszę pana, to wytyczamy nową granicę. Ta granica tak na papierze nam wyszła, tak przecina panu gospodarstwo na pół, więc niech pan się zdecyduje, czy chce pan być po tej stronie granicy, czy po tej stronie granicy. No to on się pomyślał, pomyślał, mówi, to ja chcę być w Polsce. No to mówią sowieccy członkowie komisji, ale to może byście przyszli do nas, to u nas, wiecie, jest wszystko wspólne, nie tam, żebyście sami się pachali ten, ten grunt, tylko jest kołchoz. A on nie, a on chce być w Polsce. No to mówią, ale słuchajcie, ale u nas w Związku Sowieckim to są traktory, traktory, nie będziecie tam orać koniem czy tego, tylko traktory będą.
A on nie. No to mówią, słuchajcie, ale traktory, ale są kombajny, będą kombajny, one same zbierają zboże, młócą, wszystko robią, no. A on nie. No to sowieccy członkowie komisji się zirytowali i powiedzieli, to wy go tutaj namawiacie, wy tutaj Polacy, przyjdźcie jutro do nas do Rewkomu, to my was jutro przekonamy. No dobrze. A zajutrz chłop przychodzi do Rewkomu, czapkę w ręku ściska, tam już stół nakryty czerwonym suknem, Marks, Engels, Lenin, Stalin, prawda, wiszą na ścianie. No i przewodniczący Rewkomu mówi, no i co to wyszło, no myślicie, chcecie, chce, chcecie do Rosji? A on mówi nie. No ale słuchajcie, te traktory, te... Nie, nie. No to on się załamał. Mówi, no dobrze. Chcecie już, bądźcie sobie w tej pańskiej Polsce, tylko powiedzcie tak uczciwie. Dlaczego nie chcecie być w Rosji? Tak uczciwie. No, tak uczciwie. A bo żona mi mówiła, że zimy w tej Rosji okrutnie ciężkie. Także jak Państwo widzą, są różne motywy działań, działań ludzkich i nie nam je oceniać. Nikt chyba w Polsce nie zna dowcipów malajskich. Chińczycy w ogóle nie znają pojęcia dowcipów, a Malaje jednak znają w odróżnieniu od Chińczyków. I to jest jedyny znany mi dowcip malajski. Dowcip jest o śwince. Otóż któregoś dnia telewizja przyjeżdża do jakiejś wsi, wsi w Malezji i widzi ze zdumieniem, że tam po wsi biega świnka, która zamiast lewej tylnej nogi ma protezę. No więc tacy zdziwieni pytają, gdzie są właściciele tej świnki. Znajdują właściciele świnki i pytają, ale dlaczego ta świnka ma protezę? A, bo to jest bardzo dobra świnka. No dobrze, ale dlaczego ona ma protezę? A, bo kiedyś żeśmy poszli w pole pracować i wtedy się wybuchł, wybuchł pożar w domu. Wtedy świnka rzuciła się do domu, wyciągnęła dziecko, dziecko razem z kołyską, z kołyską poleciała, zaalarmowała nas, ugasiliśmy pożar. To jest bardzo dobra świnka. No dobrze, ale dlaczego ona ma protezę? No, bo to jest bardzo dobra świnka. No ale dlaczego ona ma protezę? No bo kiedyś dziecko wpadło nam do studni, świnka natychmiast zwolniła kołowrót, wiadro wpadło do środka, dziecko chwyciło się do wiadra, poleciała świnka, świnka do sąsiadów, sąsiedzi wyciągnęli dziecko. No to jest bardzo dobra świnka. No dobrze, ale dlaczego ona ma protezę? No, bo to jest bardzo dobra świnka. No dobrze, ale dlaczego ona ma protezę?
No bo myśmy kiedyś pojechali do miasteczka do kina, a tutaj się złodzieje włamali do domu, a świnka natychmiast robiła kwiku, ściągnęła sąsiadów, sąsiedzi spłoszyli złodziei. No dobrze, ale dlaczego ona ma protezę? No przecież tak dobrej świnki to nie można zjeść od razu w całości.
E, tu chwila, tu chwila dowcipu, podobno dobrze jest jakiś czas dowcip opowiedzieć. Otóż e, w Związku Sowieckim e, do klasy przychodzi nauczycielka i mówi: słuchajcie dzieci, przynieście jutro po rubelku, zbieramy na partię komunistyczną w Etiopii. Dzieci przyniosły po rubelku, Wania nie przyniósł. Wanieczko, a dlaczego? Tata powiedzieli, że w ogóle nie wiedzą, czy w tej Etiopii jest jakaś partia komunistyczna. Dobra, minął miesiąc, dwa, nauczycielka przychodzi do klasy, mówi: dzieci, zdaje się, że jutro po rubelku zbieramy na związki zawodowe w Etiopii. Dzieci przyniosły, Wania nie przyniósł. Wanieczka znowu, tak, tato powiedzieli, że nie wiedzą, czy w tej Abisynii istnieją jakieś tam związki zawodowe. Minął miesiąc drugi, nauczycielka mówi: dzieci, przynieście po rubelku, zbieramy na głodujące dzieci w Abisynii. Dzieci przyniosły po rubelku, Wania przyniósł trzy. Co się stało, Wania? Tak, tata powiedzieli, że jak tam są głodujące dzieci, to musi być partia komunistyczna i związki zawodowe. Otóż jak była akcja pomocy głodującym dzieciom w Etiopii, to zbierano na całym świecie pieniądze, kupowano jakąś mąkę, tam statki przewoziły i tak dalej. Pieniądze były ogromne. Do dzieci dotarło zero przecinek sześć procent tej pomocy. Resztę to były koszty urzędów, transportu, statków, resztę na miejscu rozkradli żołnierze Komunistycznej Partii Etiopii, prawda? I do dzieci dostało zero przecinek sześć procent. To jest rekord światowy. Na ogół kradną tylko połowę, <laughs> ale, ale tam, tam kosztowało to zero. Także lepiej jak to zrobią prywatne fundacje niż, niż państwo.